Proszę powiedzieć, panie burmistrzu, jaka jest decyzja w sprawie dofinansowania dla Muzeum Okręgowego?
Wyasygnowaliśmy kwotę stu tysięcy złotych. Ja sobie zdaję sprawę, że to jest kwota niewystarczająca, jednak w uchwale budżetowej mieliśmy, przekazaliśmy już sześćset dwadzieścia tysięcy i tą kwotę muzeum otrzymało. Dzisiaj decyzją Rady Miasta na wniosek burmistrza kolejne sto tysięcy. Mam zapewnienia ustne od marszałka województwa świętokrzyskiego, że Sejmik Wojewódzki podejmie uchwałę prawdopodobnie dwunastego lub trzynastego listopada o przekazaniu pięćdziesięciu tysięcy złotych na funkcjonowanie muzeum. Mam nadzieję, że w jakiś sposób to zabezpieczy funkcjonowanie w tym roku. Na pewno podpiszemy umowę z Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego i, i z tymi dwoma partnerami, czyli z marszałkiem i ze starostą, na funkcjonowanie muzeum od roku dwa tysiące dwudziestego i, i o tym już wielokrotnie mówiłem również na, na antenie radia. Natomiast no, problem stanowi ten rok kalendarzowy dwa tysiące dziewiętnasty, żeby go po prostu zbudżetować. Pan dyrektor wnioskował o wyższe środki. Od nas otrzymał od sześćset dwadzieścia, tak jak mówiłem, od Starostwa Powiatowego dwieście pięćdziesiąt tysięcy i prawdopodobnie już od Urzędu Marszałkowskiego trzysta i czeka na kolejne pięćdziesiąt. Budżet, który przedstawił, opiewał na kwotę około dwóch milionów złotych. No więc, więc jest to zrozumiałe, że tych środków może mu brakować. Tyle, ile mogliśmy na tą chwilę, przeznaczamy sto tysięcy złotych. Zobaczymy, jak muzeum sobie poradzi z, z tą sytuacją. Jesteśmy, myślę, otwarci, cały czas w stałym kontakcie z panem dyrektorem.
Przejdźmy do dróg, bo dzisiaj też na sesji zabezpieczono pieniądze, tak? I ja w jakiej kwocie i o jakie remonty chodzi, jaki zakres prac?
To są remonty dróg Chwałeckiej i Mokoszyńskiej. To są drogi współfinansowane z Funduszu Dróg Samorządowych. Kiedyś ten program polegał na tym, że w danym roku budżetowym inwestycja musiała być rozpoczęta i zakończona. Teraz ten program pozwala na wykonanie tej inwestycji w ciągu roku, ale od momentu jej rozpoczęcia. Natomiast warunkiem prawidłowego rozliczenia tej dotacji jest rozpoczęcie inwestycji w danym roku budżetowym, dlatego zabezpieczamy dwadzieścia pięć tysięcy na to, żeby już ze środków własnych rozpocząć tam inwestycje, rozpocząć tam roboty. I no to będą na pewno prace polegające na tym, żeby poprawić nawierzchnię tych dróg, a z tego co wiem, to ulica Chwałecka to jest ta część taka szutrowa, yy, yy, która będzie łączyła się prawdopodobnie chyba z ulicą Sucharzowską, jeżeli, jeżeli dobrze pamiętam.
Jakie to będą prace?
Także tam będzie kompletnie wykonana nowa nawierzchnia, natomiast ulica Mokoszyńska yy, no, wymaga poprawy. Natomiast czy tam będzie robiony dodatkowo chodnik, tego, tego nie wiem.
A na Mokoszyńskiej?
Na Mokoszyńskiej. Tam też jest ulica, no to jest dojazd do, do szkoły rolniczej, tak, do, do Centrum Kształcenia Rolniczego w Mokoszynie, dojazd do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, do O D R-u oraz dla mieszkańców, którzy mieszkają na tym osiedlu.
Tak, aha. Mhm. Dostaliśmy informację, że rozpoczęły się prace przy y, ulicy Brzozowej, tak?
Tak, tak.
Rozpoczęły się. Na, na, proszę przypomnieć, na czym będzie polegać ta inwestycja.
Sp-, sp-, remont ulicy Brzozowej po raz pierwszy pozyskujemy środki z programu dojazdów do gruntów ornych. Mamy takie, są takie programy. No, jesteśmy miastem, ale mamy również tereny, tereny wiejskie, okolice Sandomierza to przecież sady, to przecież pola uprawne. Jest to fragment drogi szutrowej, na której też będzie umiejscowiona czy zrobiona nawierzchnia bitumiczna.
I to w tym roku oczywiście.
I to w tym roku.
Mhm. I niebawem ruszą prace związane z realizacją zadania przebudowa i zagęszczenie oświetlenia przy ulicy Króla.
Tak.
Co to znaczy? Proszę nam rozszyfrować.
W ramach rewitalizacji miasta Sandomierza w tym regionie, oprócz placu trzeciego Maja, oprócz parkingu, również taki, taki fragment inwestycji. No, mówiąc w skrócie, poprawa, naprawa oświetlenia w tym rejonie miasta.
Czyli to będą, będzie oświetlenie LEDowe, tak? Wymieniacie stare lampy?
Tak, tak. Generalnie łącznie doprowadzamy do tego, biorąc pod uwagę jeszcze te, te dwa programy, czy dwa etapy programu wymiany oświetlenia. Ostatnio podpisywałem umowę też u marszałka województwa świętokrzyskiego na drugi etap, na ponad trzy miliony złotych. Idziemy w kierunku takim, żeby w całym mieście poprawić oświetlenie, wymienić je na LEDowe, energooszczędne, poprawi się widoczność, wymienimy przy okazji nie tylko same oprawy oświetleniowe, ale też i kable, które no, po, po wielu latach już ulegają degradacji. To, to są kable, które były wielokrotnie remontowane, naprawiane, łatane, bo, bo były przy okazji różnych inwestycji po prostu przerywane i, i stąd też pojawiają się czasem problemy z oświetleniem w niektórych częściach miasta, zwłaszcza kiedy jest wilgoć na zewnątrz.
Aha, czyli tam na ulicy Króla to należy powiedzieć, że to jest pierwszy etap tego rodzaju y, prac, inwestycji związanych z modernizacją oświetlenia, tak?
Tak można powiedzieć.
Miasta Sandomierza?
Z różnych źródeł, z różnych programów staramy się to oświetlenie naprawić, poprawić przy wsparciu ze środków zewnętrznych.
Aha. A które ulice jeszcze brane są pod uwagę w najbliższym czasie?
Teren całego miasta.
Całego miasta, a w pierwszej, to, bo to nie będzie tak, że od razu...
Całego miasta, a znaczy ja nie wiem, nie, jeżeli chodzi o kolejność wykonywania robót, to też myślę, że więcej by powiedział naczelnik Kwieciński, jeżeli chodzi o zakres, taki harmonogram rzeczowo-finansowy i gdzie konkretnie się rozpoczną prace i, i w którym kierunku będą się, że tak powiem, przemieszczały, no bo to też chyba chodzi o to, żeby wyłonić firmę i z tą firmą wtedy określić zakres tych prac i kolejność.
Mhm, mhm. Mhm. Tak. Panie burmistrzu, to jeszcze proszę nam powiedzieć o pracach przy budowie pawilonu dla kupców na placu trzeciego Maja. Na jakim to jest etapie?
Kończymy, chcemy, robimy wszystko, żeby uruchomić ten pawilon handlowy, ten, nie wiem, tą przestrzeń do, do prowadzenia handlu dla kupców od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Zaraz po zakończeniu inwestycji, a ona jest już na ukończeniu, nie powiem dokładnej daty, bo to też te daty często są przesuwane na wniosek wykonawców z uwagi na jakieś okoliczności niespodziewane w trakcie wykonywania tych prac. Z reguły się tak dzieje i z reguły inwestorzy zgadzają się na, no bo trudno, że tak powiem, <laughs> nie zgodzić się i, i, i droczyć się z wykonawcą, że czegoś nie zrobił. No, no lepiej już, myślę, się po prostu dogadać i pozwolić dokończyć tę pracę tak, żeby inwestycja była w stu procentach zakończona. Następnie będą wszystkie odbiory techniczne i jest koncepcja taka przy porozumieniu z Radą Miasta, żeby przekazać w trwały zarząd ten budynek zakładowi budżetowemu Targowiska Miejskie, a następnie z uchwałą Rady Miasta, bo Rada Miasta ma takie kompetencje, w formie bezprzetargowej przekazać to Stowarzyszeniu Kupców. Za oczywiście odpłatnością wynegocjowaną na podstawie cen rynkowych w tamtym terenie.
Własnych pieniędzy robiliście to?
Tak, to w ramach rewitalizacji miasta Sandomierza, natomiast y, ponieważ ten budynek y, będzie przeznaczony pod działalność handlową, zarobkową, y, nie mógł być y, współfinansowany ze środków zewnętrznych. W całości ten budynek został y, sfinansowany z, ze środków własnych.
Ile was kosztował?
Około dwóch milionów złotych.
Oj, dużo wam
Miał kosztować dużo, dużo mniej, jednak życie nam pokazało, że, że te koszty, przypomnę tylko, że musieliśmy dołożyć, już nie pamiętam ile, żeby w ogóle rozpocząć tą inwestycję za zgodą Rady Miasta. Musieliśmy dołożyć jakieś środki, bo w kosztorysie inwestorskim były o wiele mniejsze.
Aha, co tak podrożało ten Jest ta inwestycja przede wszystkim, cena wypłynęła.
Ja, ja myślę, że yy,
I to szacowane było od początku?
nie, też próbowałem to rozstrzygnąć. Na tamtą chwilę mam taką informację, że na chwilę yy, jakby szacowania kosztów, to było przed rokiem dwa tysiące piętnastym, yy, takie były ceny na rynku. A, a potem po prostu ceny rynkowe zmieniają się i prawdopodobnie zmienią się jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym, także spodziewamy się, że wszystkie inwestycje nam w mieście podrożeją, chociażby w związku z podwyżką płacy minimalnej. Jednak to firmy będą musiały sobie wrzucić w koszty i jest, poza tym jest tych firm mało. To zależy też od tego, kiedy się rozstrzyga przetarg. Jeżeli się rozstrzyga przetarg na początku roku budżetowego, wtedy jest większa szansa. Natomiast jeżeli to jest w drugiej połowie roku, najczęściej jest tak, że wykonawcy mają już roboty no, zagwarantowane do końca danego roku budżetowego. Nie jest ich za dużo na rynku w każdym razie, tych wykonawców. Jeszcze takich rzetelnych, którzy, którzy by y, chcieli. Ja jeszcze przypomnę, że mieliśmy z wykonawcą podpisaną umowę z pierwszym, który wygrał przetarg na budowę tego budynku. Ale y, wygrał przetarg, ale nie podpisał umowy. I tak naprawdę nie wiemy dlaczego. Prawdopodobnie dlatego, że dał za niską cenę i zorientował się, że nie jest w stanie w tych pieniądzach wykonać inwestycji.